Na początku pragnę podziękować zarządowi dzielnicy Czuby Południowe za zgłoszenie mojej parafii i, i także mnie jako proboszcza. Chcę też powiedzieć o naszej parafii, że parafia jest parafią młodą. Jak przyszedłem dwadzieścia jeden lat temu, to parafianie dopiero tutaj się gromadzili i trzeba było coś dla nich wymyślać, żeby ich tutaj jakoś ze sobą integrować. I organizowaliśmy jakieś festyny, między innymi parafiada powstała, to następnie koncerty. To nam się naprawdę jakoś udawało. Też powstał festiwal chórów parafialnych, wiele takich inscenizacji. Zapraszaliśmy również, czy wyrażałem zgodę na przyjazd jakiejś tam grupy muzycznej, czy nawet modlitewnej. Też ludzie przychodzili z całego miasta. Więc to wszystko naprawdę jakoś zaowocowało i czujemy taką wspólnotę. Myślę, że jesteśmy taką jednością i, i warto było. Nie żałuję niczego, a wręcz jestem bardzo szczęśliwy, że tak nam się udało to wszystko stworzyć i wykonać.